Dom Kultury Krąg słynie z zajęć dla seniorów, z zajęć dla młodszych dzieci, a dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie organizacyjne Klubu Nastolatków, które zorganizowało Centrum Inicjatyw Młodzieżowych Horyzonty przy współpracy z Domem Kultury Krąg. Przyszło ponad 20 osób właśnie w wieku 13-18 lat i wspólnie rozmawialiśmy na ten temat, jak taki klub ma funkcjonować. 21 listopada odbędzie się inauguracja naszego klubu, pierwsze zajęcia od godziny 10 do 14. Dzisiaj zbieraliśmy wszystkie pomysły. Chcemy zarówno mieć zajęcia sportowe, jak i kulturalne, oglądać filmy, grać w siatkówkę, w ping-ponga. Dzięki współpracy z Domem Kultury Krąg i z lokalnymi szkołami chcemy te wszystkie plany zrealizować. Klub Nastolatków jest dla wszystkich nastolatków z Łazarza. Akcja promocyjna i informacje pojawiły się już w szkołach gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, w szkole 33 oraz w ostatnich klasach szkół podstawowych. Jest to szczególnie z myślą o osobach, które chciałyby robić coś w wolnym czasie, nie do końca mają pomysł i być może nie do końca mają finanse na to, żeby zapisywać się na zajęcia dodatkowe. W klubie nastolatka wszystko będzie bezpłatnie i będzie zależeć od inicjatywy samych uczestników klubu. Było bardzo wesoło, bardzo się cieszę, że przyszło nas aż tyle, zarówno trzynastolatków, jak i 14-, 15- i 16-latków. Także dziękuję bardzo osobom, które się pojawiły i zapraszam wszystkich 21 listopada na 10.